Witam Was, kochani. Chciałbym Wam pokazać dzisiaj, jak zakuwa się przewody poliamidowe, potocznie nazwane tekalanami, jak wyglądają końcówki do zarabiania tych przewodów i jak to się robi. A więc tak, tu są końcówki, które pokazuję. Tu jest końcówka rozebrana, składa się z trzech części: rurki miedzianej, pierścienia stalowego. No, pokażę Wam tak, rurka taka miedziana jest tu z taką końcóweczką zagniataną, zaprasowaną. Pierścień stalowy, który jest z jednej strony właśnie ma stożek, nie może się wyostrzy dobrze. Z drugiej jest taki pogrubiony, żeby miał się o co zaprzeć podczas zagniatania. I nakrętka, która właśnie zagniata. Z jednej strony ma otworek odpowiedni do przewodu. No i oczywiście gwint w środku. Nie wiem, czy go się to wyostrzy, ten gwint. I zatoczenie, które będzie właśnie pchało podczas skręcania, które zaprasowywuje nam przewód. E, przewód sam wygląda w ten sposób. To jest taki czarny przewód, o, tego typu. Ważna jest średnica zewnętrzna tego przewodu. Zawsze podajemy wymiar zewnętrzny. Te przewody mają też różne ścianki, różnej grubości ścianki po prostu, nie? Ten akurat jest F I osiem, który to pokazuje. Ta złączka jest również F I osiem i łącznik prosty też jest właśnie ósemka. Czyli ma gwint M czternaście pod przewód F I osiem. I teraz właśnie jak to się robi. Próbuję wyjąć może ten telefon, bo mi tu trochę tak przeszkadza to, żeby z opakowania. Myk. Będzie pewnie wygodniej i lepiej. Tym bardziej, że muszę to zrobić jedną ręką. A więc tak. Nakładamy najpierw nakrętkę. Przewód musi być tu jeszcze, co jest ważne, końcówka przewodu powinna być równo ucięta, ponieważ potem może powodować jakieś nieszczelności. I robimy tak. Nakładamy, wkładamy przewód właśnie w tą nakrętkę.
Teraz musimy spojrzeć, żeby odpowiednio nałożyć pierścień właśnie tym stożkiem. Musi być do łącznika tu, ponieważ łącznik ma też tu stożek w środku. O, i on musi ładnie pasować tutaj w ten stożeczek, żeby potem podczas skręcania ładnie się nam to zagniotło. Nakładamy teraz ten pierścionek na przewód. O, tym, tym właśnie zgrubieniem do nakrętki. O, coś w ten, w ten sposób, ten deseń. Ono jest luźne, nie? Można sobie go tam przesuwać. Nie jest na razie zaciśnięty, także on sobie będzie tu mógł swobodnie pracować. I wkładamy w środek tego przewodu, wchodzi teraz ta rurka. Ona jest po to, żeby ten przewód podczas zaciskania nam się nie zamknął, bo nie będzie nam to trzymało. Ona musi być, o, w miarę równo. Ja ją tu włożyłem. Wygląda to mniej więcej tak. Teraz dociskam sobie ten pierścień. To, ten, ta rurka dojdzie do równego. O, jak jest przewód ładnie równo obcięty, to na, nam dojdzie do czegoś takiego. Nakręteczka nachodzi na to. Wygląda to wtedy w ten sposób. I bierzemy łącznik. Zakładamy. No ciężko mi jest teraz tu właśnie, bo tak jestem sam. Nie ma kto nagrać tego, mi pomóc. Ale jakoś się postaram, żeby wam to pokazać.